W pewnym momencie życia wiele osób doświadcza problemów skórnych w postaci pryszczy i zaskórników. Zwykle zaczyna się to w okresie dojrzewania. Jeśli jesteś jednym ze szczęściarzy, którym udało się uciec od tego, gratulacje. Jeśli nie, być może zechcesz wypróbować poniższą sztuczkę. YouTuberka Alexandra zdradzi ci, jak łatwo jest usunąć zaskórniki z twarzy. Czego potrzebujesz? Jedna szczoteczka do zębów, nieużywana. Jeden łyżeczka pasty do zębów, jednego łyżeczka sody oczyszczonej. Gorąca woda. Metoda na zaskórniki. Najpierw dobrze umyj twarz i osusz ją ręcznikiem. Następnie wymieszaj wszystkie składniki w misce. Przed nałożeniem mieszanki zwilż twarz ściereczką nasączoną gorącą wodą. To otworzy twoje pory i sprawi, że leczenie będzie bardziej skuteczne. Rozsmaruj maskę na obszarze twarzy dotkniętym zaskórnikami. Teraz użyj szczoteczki do zębów i wykonaj okrągłe ruchy na dotkniętym obszarze nie więcej niż 2 razy. Pamiętaj, że szczoteczka musi być nowa, ponieważ zużyta szczoteczka rozprzestrzeni bakterie na twojej twarzy. Po zakończeniu spłucz maskę gorącą wodą, aby pory pozostały otwarte. Jeśli będzie ciężko ci usunąć maskę wodą, użyj łagodnego środka do mycia twarzy. Nadszedł czas, aby zacieśnić pory. Ponownie zwilż twarz gorącą wodą i ściśnij zaskórniki ręcznikiem. Nie zapomnij o nawilżeniu skóry po zakończeniu. Obejrzyj poniższy film, a zobaczysz, jak wygląda twarz Aleksandry po oczyszczeniu wszystkich jej porów. Jeśli uważasz, że wygląda dobrze, podziel się trikiem ze znajomymi.